Bez wątpienia ostatni weekend w Kłodzku należał do handlowej galerii Twierdza, a to za sprawą pięciolecia istnienia. Urodziny rozpoczęły się w sobotę i trwały do niedzieli. W pierwszym dniu przenieśliśmy się w czasie w lata 20. i 30., a wszystko to z przymrużeniem oka. Drugi dzień obfitował w tradycje wielkanocne.
Goście dopisali mnóstwo, zobaczymy, jakie są frekwencje, ale przy tego typu imprezach zazwyczaj odnotowujemy około 30 tysięcy osób, które przez galerię przeszły. Kto się zatrzymał na imprezie, na pewno nie pożałował, bo dostał dzisiaj sporą dawkę artystycznych doznań, no i oczywiście smakowych, także wszystkie i duchowe, i wszystkie dziedziny, mam nadzieję, zaspokojone.
Galeria handlowa Twierdza już na dobre wpisała się w krajobraz miasta i stała się miejscem, w którym nie tylko można zrobić zakupy i dobrze zjeść, ale również wziąć udział w różnych imprezach stale organizowanych na terenie galerii. Niewątpliwie największą atrakcją urodzin galerii był koncert Margaret, która była zauroczona naszymi okolicami oraz podzieliła się z nami swoimi obawami, które towarzyszą jej przed każdym koncertem.
Jest coś takiego, że jak się wjeżdża w ten właśnie taki górzysty teren, to od razu się robi ładnie. I jest jakoś tak malowniczo i tak nastrojowo, więc jak tu jechaliśmy, to już taka fajna energia jakoś gdzieś tam zadziałała.
Nie chcę to słyszeć!
Ja jestem strasznie podekscytowana, ja uwielbiam być na scenie i dla mnie to... Jeszcze mam zawsze tak, że troszeczkę się zawsze obawiam przed koncertem, że nikt nie przyjdzie i później przychodzę i jestem zawsze miło zaskoczona i to jest niebywałe uczucie. W ogóle będąc na scenie i widząc, że się sprawia komuś przyjemność swoją muzyką, to jest niebywałe i to jest tak naprawdę za każdym razem spełnienie marzeń.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Bye bye, bye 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 bye.
Jak się okazało, obawy Margaret były bezpodstawne, gdyż publiczność dopisała i na żywo reagowała na znane przeboje, jak i nowe piosenki, które gwiazda testowała na kłodzkiej widowni.
Get up, get down, equals. This could be a chance for two. If you're coming over, shoulder to shoulder, this could be an endless groove. Singing songs we don't know, kissing you XO. Bo to jest bardzo ważne. Kocham cię też! Me and my Shironas all around the town. And boom, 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 as the house crumbled down. Get onto the dance floor, vibe was getting sick. It boom, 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 pumping bass with every click.
Oczywiście sukces Galerii Twierdza Kłodzka nie miałby miejsca bez ludzi tam pracujących, którzy są do naszej dyspozycji przez cały dzień, 7 dni w tygodniu.
Dziękuję wszystkim pracownikom, którzy tutaj pracują, wszystkim sprzedawcom, kierownikom sklepów, kierownikom i dyrektorom regionalnym, nadzorującym całe to przedsięwzięcie, ten ogromny zakład pracy. Dziękuję bardzo, że się uśmiechacie do klientów, że doradzacie, za wasz trud codzienny. Dziękuję bardzo służbom ochrony, służbom technicznym, służbom administracyjnym i tym, którzy wymiatają każdy papierek, czyli wszystkim, którzy sprzątają tutaj na co dzień. Staramy się dla Państwa robić wszystko, co tylko możliwe, żebyście komfortowo spędzali czas, żebyście chcieli tu przychodzić. Bardzo Wam dziękuję za to i życzę Państwu dużo zdrowia, pomyślności na kolejne 200 lat. I już zapraszam Państwa oczywiście na urodziny za rok.
Pomożecie mi? Deep sea, baby, I follow you, I follow you, dark dumb honey. 1, 2, 3. I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark dumb honey. I follow you.
Cześć kochani, tu Margaret, pozdrawiam wszystkich widzów telewizji sudeckiej oraz klientów galerii Twierdza w Kłodzku. <laughs>
Let go and ashes I let me go. Pink to pantyhose. I chcę was usłyszeć, kochani. Thank you very much.
Thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I had enough. I'm feeling the duress. I wanna say I care, but I'm gonna say no, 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 no. And no thanks. And I kissed the boy in I walk goes around my finger, bite you way at the end. No, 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 no. And nani, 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 na, oh, I don't want no more, no, no. Oh, oh. I wanna thank you. Thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I've had enough. I'm feeling the duress. I wanna say I care, but I'm gonna say.